Cześć, z tej strony pedagog Michalina i dzisiaj zatrzymamy się na temacie dysleksji i tego, czy dysleksja jest dziedziczona. Zapraszam. Kiedyś na zajęciach terapii pedagogicznej moja uczennica, bodajże z klasy piątej, wtedy to było, e, otrzymała dopiero co diagnozę dysleksji i chciałam z nią na ten temat porozmawiać, zapytać, jakie nadaje jej znaczenie, czy wie w ogóle, co to jest, czym się objawia i tak dalej. I ona z dumą w głosie powiedziała mi, że dysleksję mam po mamusi. Czy miała rację? Dzisiaj na to pytanie właśnie odpowiemy. Współcześnie badacze, którzy zajmują się tematyką dysleksji, dość mocno koncentrują się na jej genetycznej naturze. Jednak to nie wzięło się znikąd. Tak naprawdę już w momencie, kiedy jeszcze dysleksja była wrodzoną ślepotą słowną, już wtedy lekarze, między innymi doktor Morgan, czyli lekarz angielski, który jako pierwszy opisał ten przypadek chłopca z dysleksją, wysnuwał taką hipotezę, że prawdopodobnie są tutaj etiologia jakby występowania dysleksji będzie dotyczyła genetyki i że dysleksja jest dziedziczona. Więc to w ogóle był taki pierwszy pomysł. Zobaczmy, jak czas weryfikował. Obecnie badania nad genetycznym podłożem dysleksji są prowadzone w takich dwóch nurtach. Pierwszy ten nurt to są badania behawioralno-genetyczne. W takich badaniach porównuje się związki między fenotypem a genotypem w całych rodzinach oraz wśród bliźniąt. No i takie pierwsze duże, ogromne badania powstały w latach siedemdziesiątych, prowadzone przez naukowca DeFriesa razem z zespołem. Wówczas on badał tą odziedziczalność dysleksji w rodzinie i stwierdził, że takowa występuje. Natomiast takim czynnikiem, który był poddawany krytyce, to te czynniki środowiskowe, na które badacz nie miał wpływu. Ale szedł za ciosem i chwilę później przeprowadził ten sam badacz badania wśród bliźniąt dwujajowych i jednojajowych. I wówczas, i ta w ogóle próba badawcza była ogromna, bo tam było ponad sześćset w każdej grupie. I wówczas po przeprowadzeniu takich badań wykazał istotnie statystyczne jakby szacowanie odziedziczalności występowania dysleksji. Więc to były dość ważne badania w tym obszarze.
Wysnuto też następujący wniosek, że dysleksja jest dziedziczona w częściowy sposób, natomiast z pewnością nie w prosty sposób, zgodnie z prawami Mendla. Drugie podejście, podejście molekularno-genetyczne, jest uzupełnieniem tego pierwszego. I to podejście skupia się na analizie struktur genetycznych D N A w celu poszukiwania genu odpowiadającego za czytanie i za dysleksję, co pokazują wyniki badań. Badania te potwierdziły związek czytania i dysleksji z kilkoma genami. Nawet wskazano kilka genów kandydujących konkret-, na konkretnych chromosomach. Bardzo często wymienia się ten chromosom sześć P i konkretne jakby geny. Natomiast trudność, jaka się pojawia, polega na tym, że na wielu populacjach, kiedy prowadzone są te badania, to nie ma wśród nich zgodności. W związku z tym trudno jest jeszcze na tym etapie mówić o konkretnej lokalizacji, o konkretnym genie, który odpowiada za dysleksję. W tym obszarze pojawia się też pytanie dotyczące współwystępowania dysleksji z innymi zaburzeniami neurorozwojowymi, na przykład z A D H D. I też szuka się tego, tej etiologii występowania, współwystępowania tych zaburzeń i istnieje hipoteza, która mówi o tym, że ten sam gen odpowiada za występowanie dysleksji i A D H D. Tylko wtedy powstaje pytanie, co jest pierwsze, albo czy ten sam gen w inny sposób manifestuje się behawioralnie poznawczo, czyli ten sam gen u jednej osoby może dać dysleksję, a u innej osoby A D H D. Tutaj wciąż takie pytanie otwarte, ale myślę, że ciekawy kierunek badań. Wyniki badań pokazują, że ta odziedziczalność dysleksji jest w granicach czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Zatem rodzicu, jest szansa fifty fifty niemalże, że Twoje dziecko będzie miało dysleksję. I odpowiedź na pytanie z samego początku filmu. Tak, moja kochana uczennico, masz dysleksję prawdopodobnie po swojej mamusi. I w ten sposób o tym rozmawiałyśmy i przy okazji zachęcam do tego rodziców, e, nauczycieli, Wszystkich dorosłych do tego, aby rozmawiali z tymi młodszymi na temat własnej dysleksji i też pokazywania tego jako rodzinnego występowania. Myślę, że to też będzie bardzo budujące dla dziecka, świadomość tego, że moja mama, mój tata, którzy sobie świetnie radzą w dorosłości, również przeżywali różne trudności szkolne właśnie na tym etapie diagnozy dysleksji i tych umiejętności szkolnych. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu i do zobaczenia następnym razem.